Zbliżenie na telefon Jacka poproszę Wojna przesyła Do mikrofonu na Ukrainy. Co o tym myślisz? Czy to do nas. Oby tak. Jeszcze coś pytanie brzmiało od jego widza. Wojska Rosji, czy to był dzień agresji. Wojska Rosji wkroczyły na tereny Ukrainy. Odpowiada... Sergiej tak. odpowiada Sergiej Nitrozyniak. Oby tak. Jeszcze coś? Tu nie wymaga, to, ni, ni, to nie wymaga komentarza. Jeszcze coś? Mikołaj, chcesz co? mi powiedzieć, że, że nie działa w Polsce ruska agentura? To twierdzi, że Sierdziej Ale nie bądźmy naiwni. Yy, mówisz o polaryzacji i, i naprawdę skupiamy się na tym, że, że dziewczyna się tam bawiła dobrze z chłopakiem, albo inaczej, on się bawił dobrze z nią. Czyli uważasz I, to, co robi... Ale nie ma skali. Albo, czekaj, to o, ci pytanie. Nie można zostawiać tych dwóch spraw. A Uwa jeszcze bierzesz takiego mi... jak, typa, który mówi, oby tak, on no, życzy śmierci, a jakby, a jakby ci Rosjanie tu weszli i zamordowali kogoś z twojej najbliższej rodziny. Na pewno masz kogoś, kogo kochasz. To też byś się podpisał pod tym co on powiedział, oby tak? Ale tu się nikt nie podpisuje. Ani ja się nie podpisuję, No właśnie, ani ale Mikołaj bierzesz go na rozmówce, bierzesz go na rozmówce, na moralizatora dotyczącego sprawy, on się wypowiada, on się wypowiada na temat kto się jak prowadzi. Ja uważam, że z ludźmi warto rozmawiać, nawet nieważne jakie hmm. by mieli poglądy. Ale nitro wiesz, to, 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 to byś, to, byś to, to, to jest tak, jakbyś wziął y, Trinkiewicza y, na rozmówce, odnośnie molestowania dzieci. Nitrozyniak jest takim rozmówcą do spraw moralizatorskich jak Trynkiewicz odnośnie wątku pedofilskiego. No. Czy uważam, że teraz za grubo trochę powiedziałeś z tym porównaniem, ale właśnie. Ale jak za grubo? Typ mówi: no "O porównujesz tak, go w tym momencie do Trynkiewicza, widz, który pyta, krzywdził dzieci i się... realnie zostało to udowodnione, on tylko coś powiedział." Tylko? Jego słuchają tylko miliony, jasz, I ale nie wykona, posłuchaj. Nie wykonał, się, posłuchaj, nie, no super nie wykonał super, żadnego czynu. Super żart masz kogoś. Ale miliony jego widzów są zapatrzone w niego zero-jedynkowo. Te dzieciaki mają papkę z mózgu. Ich idol mówi, oby tak. Aha, a to fajnie. A to czy ja jestem Rosjaninem, czy Polakiem? Ja jestem kosmopolitą. A w ogóle to... Kim ja? A w ogóle to gdzie? Ja jestem Polak? A co to jestem Polak? No to dał im wykład, co Dobrze. to jest Polak. Czy wejdą tu rosyjskie wojska? Oby tak. Jego widz się pyta z nadzieją, że dostanie odpowiedź na pewno inną. Nie no, co ty? Nie, nie, Okej, okay, żeby nie, było nie, no, jasność. Ja broń, pod tymi, ja jakby uważam... Jakby była odpowiedź, bym złego słowa nie powiedział, jakby była odpowiedź, nie no, brońmy, brońmy, brońmy Polski, ale brońmy też Ukrainy, jakby z tego wybrnął. A co, a wiesz co on powiedział? On to powiedział z wewnątrz, z oby tak. To jest typ, który nienawidzi Polski i tutaj robi pieniądze. Obrzydliwość i ty z nim rozmawiasz na tematy, na tematy kto jaka jaka dziewczyna się prowadzi, banalizujecie, banalizujecie. Bardzo ważne tematy. Ten typ powinien być wyłączony, wymieciony ze strefy jakiegokolwiek wpływu w internetu, cokolwiek. Mówicie, że jakiś gość, góral został zbanowany i mówicie, że to jest obrzydliwość. Obrzydliwość. A lżenie na, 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 narodu polskiego to co to jest? Obrzydliwość czy nie? Okay. I to w sytuacji wojennej. Jacek, ja rozumiem twoje wzburzenie i również uważam, że Nitrozyn nie zachował tam się dobrze. Uważam, że zachował się źle mówiąc coś takiego. Natomiast on zawsze i jego widzowie to rozumieją. Mówi coś w konwencji żartu. Żartu. On to się ja ci, tym broni. To ja ci puszczę drugi żart. Dobrze. Żartu, nie będę komentował. Tak jak ci, ja ci powiedziałem, jak on się broni. Jeszcze coś? No widzisz, ja widzę gościa grającego w Lola, który po prostu sobie mówi... Żartuje sobie, że a... mieszka w Breslau. Aha, to do linii Wisły będzie, będą Niemcy, a ale okay, to ma być ruski mir. Żeby była jasność, uważam, że Nitrozyniak powinien się od takich żartów pohamować, natomiast... to To jest jego tłumaczenie, że to są żarty. Skąd wiesz, czy on wtedy żartował? Byłeś, je, byłeś w jego śro... jakby w, w jego umyśle, że A wiesz, że to Kiewicz nie był żart? A się tłumaczył przed sądem, że on tak musiał, siła wyższa! A Nitro się tłumaczy, że to był żart. Jaki żart? Ale porównujesz teraz krzywdzenie dzieci... Do tego, że Nitrozyniak grając w Lola coś sobie powiedział. Weszliśmy na bardzo poważne tematy. Zaczepiłeś temat polskiej racji stanu. Tak, uważam, że takich agentów wpływu nie powinno być w polskiej, w polskiej strefie publicznej. Czyli co nic z Nitrozyniakiem powinniśmy teraz zrobić? Wyrzucić go z federacji? Powinny z Polski? dzieciaki? Nie, powinny Mówię, nie, chwila. Refleksja wśród dzieciaków bądź rodziców tych dzieci, które są zapatrzone w takiego typa obrzydliwego zero-jedynkowo. I to nie był żart. Dobrze, a Mikołaj, co ty właśnie o tym sądzisz? E, czy uważasz, że Biorąc to. co pod mówi... uwagę jego, którym się chwali, niemiecko-rosyjskie pochodzenie, uważam, że to nie był żart. To zaraz do tego przejdziemy, bo też z nim o tym gadałem. E, co ty uważasz? Że Nitro-Rosyniak jednak ma taką konwencję, czy jednak faktycznie, tak jak mówi Jacek, jest to rosyjska agentura? Nie, Nitrowi się często odkleja, jak chodzi o jakieś teksty, nawet. Niedawno była dosyć głośna afera, jak chodzi o jego tekst tam z gwałtem bodajże. Mhm. Jakoś w żart obrócił, czy coś takiego. Że matkę to ci dosyć... Gwałce. Tak, tak, tak. Nie, no, no z... było, nie, było, to, było. nie to było co zrobić. Ale było wcześniej też do typa. Ja mam to wszystko, mam, Jestem dobrze przygotowany. Tak, się tak, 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 no, no, tak. No coś w tym stylu, więc on często palnie coś tak w ogóle bez żadnego namysłu. E, I to jest kompletna głupota, tak jak na przykład tutaj z tym najazdem na Ukrainę. E, czy to jest konwencja? No poniekąd tak. No, ale no, według mnie no, z takich rzeczy to no, nie za bardzo. Ja bym na przykład chciał bardzo kejdża zobaczyć z panem Jackiem i Nitrem. Wystraszył się. I tak się nie, składa, nie że ja jestem druidem, potrafię nie robić podjął, magiczne nie zaklęcia. U Nitro, jesteś na linii. Słuchamy. No się ma, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście. Do, a to za fej, musiał zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co pan Jacek po, Jacek powiedział? No samo, to ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański. To może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem, czy to pierwszy raz możliwość, żebyście się skonfrontowali, to powtórz swoje zarzuty do Nitozyka tak, żeby on mógł odpowiedzieć. To musiałbym puszczać jeszcze raz te, te materiały, które no, nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty Chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na, na Donejat, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak. Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej? No z pięciu. No właśnie, no właśnie. Czyli kolejny raz, no ogólnie tak, bo no to moje stanowisko jest takie, że może w czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach, nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę. A to jest ciekawe, bo podobno szalony reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił podobno, tą akcję. podobno. Ale to nawet nie o to chodzi, bo ja tych to jest osoba, która y, y, codziennie sobie mordę wyciera. Y, Ale ludziom, słyszę, rozczęsiony który... głosik. To bardzo do bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, nie, więc nie, to... udawaj, nie udawaj, chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś nie się z ogromnym chłopcze, zainteresowaniem. Ale słyszę, rusz. rozczęsiony, mocno, mocno tam y, pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik. I trochę inaczej Cię widziałem na tych streamach, tam jesteś taki apodyktyczny, Więc tak rządzisz, powiem... tam, tak Dobra, wyzywasz, przerywa, tutaj nie. masz mocno rozdygotany głosik. No dobrze, to pozwólmy, żeby niech to się wytłumaczył. No w przeciwieństwie do Ciebie, do nas kompromitować rodzinę na żywo, konkretnie, ja właśnie pływałem w Barcelonie, ja kompromitować. Nie? Dobra, konkretnie, y, użyłeś takiego sformułowania, ja nie bez powodu, bo ja, ja jestem cierpliwy jak sem, co wiele, wielokrotnie podkreślam, Kurwa, kary, ty, jesteś, ty się pochwaliłeś, ty, ty, ty się pochwaliłeś, że zarabiasz 80 tysięcy na YouTubie miesięcznie. Dookoła. Więc teraz tak, bo oczywiście, oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który, który, na nim, jaka? który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli. Okay. Powiedzia powiedziałeś, konkretnie cytuję. I to nieważne, czy to ma 5 sekund, czy 10. Murański wobec milionów swoich widzów. Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie, nie tyle ja, co moi wspólnicy. I e, niejako zobligowali mnie do tego, aby tę te sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam Ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, ja, o, jaki, o jakie posądzasz mnie niegodziwości, konkretnie. Albo przeprosisz, albo zapłacisz. Nie ma, nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie. Że kogo miałeś wyjście... na myśli, mu, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze w Wrocławiu? Twój syn Mateusz Murański, w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. Ja Kropówki. Tak. Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim, Miedziałeś, No ale właśnie e, powiedział, bo, że Ty bo, też podobno korzystałeś z tego. I c, ja korzystałem... No tak powiedział, z jakich, że Mateusz korzystał że Ty też besest. tam podobno. Nie, w ogóle to jest jakaś bzdura, w tej chwili chłopak coś tutaj coś tutaj podrzuca, kon, o wlewach mówisz, na, nadajesz... E, po, po pierwsze jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. E, konkret. Konkret, I to będziesz miał okazję to wyja wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na e, sytuację e, firmy, gdzie jestem zaangażowany, więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz to, bardzo dobrze. To, to jest, jest bardzo, to jest bardzo jest dobra sam, wiadomość. Gdzie, będziesz, więc po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, kłamiesz. Jeszcze raz? teraz jakiś banał przypisujesz do poważ wiecie, bardzo wiecie, tak, poważnych jak, zarzutów biznesowych. Bo ja nic nie słyszę. Po pierwsze, kłamiesz, po drugie, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach. Odsłon, jak, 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 jakiegoś badalnego, nieprawdziwego zresztą nie, nie przykładu używasz. Tak po, drugi, po trzecie, w końcu, mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, pomijając to, że ten pierwszy wątek nie... jest nieprawdziwy, Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu? Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Po się Ty wszystko panować. rozumiesz. Dobra, ja będę, ziergiej. Ziergiej. Ja, ja będę. Ja będę na Jacek ziergiej. pyta, czy to jeśli chodzi o te wlewy, to tylko Mateusz twierdzi, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów? A to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług. Dwóch, tak? Dług jest. A, dług, jest dług. dług? No że macie dług. Długości no, od brednia, no brednia kompletnie. Dobra, a teraz Nicodynik powiedział, żebyś e, nie nazywał go chłopcem, bo to jest dorosły chłop, ma już dzieci e, jest zaręczony. Dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest, tak wiesz. To jest taki rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany przez emocjonalnie przez, podszedł tym swoim komputerem, tam, tam się puszy, tam wezywa, tam życzy właśnie tam e, Żytych swoich rozmówców. Jednemu Ale będzie, teraz teraz będzie gwałcił matkę... Ale nie bo robi Ale ja mówię o konkretach, ja mówię o faktach. Ja, kogo, kogo ja lżełem? Ja, Mówi, ja mówię o konkretach, a na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają, w tej chwili też słyszę głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku, bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej, ja, ja, więcej. Wiem, ja, ja powiem, powiem powie ci więcej, ja powiem ci więcej, Siergiej, Siergiej, ciebie już nie a. ma. Czy to groźba? Biznesowo ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie ci dobrze życzę, bo upubliczniłeś te zarobki 80. W Polsce ro, ruski agent wpływu zarabia 80 tysięcy dolarów na tej naiwnej młodzieży. Ty chcesz go, pozwać, chcesz go pozwać o to, że e, powiedział, że twój syn ma dług? Nie, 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 ma nie dług. powiedział, że mój syn, powiedział Jacek Murański. Powie... Takie no dobrze, hal... to twierdzisz... Jacek Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Okej, okay, to twierdzisz, ale to, ale że ten pozew będzie ma... na taką sumę, że on go puści z torbami biznesowymi? biznesowo już nie będzie istniał. Będzie uzasadniony, oczywiście. Ja Będzie uzasadnione. Przez to, że tak powiedział, że masz długi, straty to ty potraciłeś setki tysięcy zweryfikowane straty na wizerunku firmy, gdzie jestem wspólnikiem. Tak. To już przestań się wydzierać? No, można dojść do głosu? Tak. Bo to jest właśnie, bo to jest właśnie taka taktyka kurwa twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej. I Ale fakty, jak, fakty jak chłopcze, fakty, fakty. fakty. No to fakty są takie, kurwa, że od trzech miesięcy tym straszysz i nic nie robisz. Bo ty jesteś kurwa z tenaperem jesteś Luisem kurwa z tendaperem. Masz go 60 straszę? lat? Masz 60 lat kurwa i jedyne co osiągnąłeś to krzyżenie kurwa na kajdżach i na konferencjach Nie jest, Nie jest to dobre dla kampanii, że w programie na żywo yy, takie są oskarżenia, że jesteśmy ma... stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem. Yy, powiedz po pierwsze, po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat 28, ja mam 52, więc do 60... To przygotuj się lepiej, do 60 bo mam lat 27 kurwa. Do, do 60 mi jeszcze trochę brakuje. No ale tak jest, mniejsza różnica jest między 60 a 52, a między 27 no, no, do a 28. Do rzeczy, Jacek. No i do rzeczy, no jakie to zarzuty się pojawiły? No, no, usy, no że tam macie jakieś no, Nitrozy nie twierdzi, że są jakieś tam. No, ale ty no, bzdura, bzdura, nie, nie ma. bzdura. No, to, wiesz, a ja twierdzę Wardęga, Próba, że Wardęga, męsię, męsię, a ja Równie dobrze można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że Wardęga kogoś wczoraj okradł. No, czy to jest polega naprawdę. No nie, no chłopak Bredzi. Nitro, a co sądzisz o tym, że Jacek. A co do zasady mówił, że 6 miesiące czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi odstać. Kurwa, Tań tańculi, nie Chłopcze, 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 zamknij buzię i nie pomagaj sobie to, bo ciągle te przecinki, używasz KKK, bo masz wiem, że masz ciężko język polski to jest tobie, dla ciebie nowy język. To nie jest twój język, to nie jest twój e, język narodowy. Więc rozumiem, że masz, nie masz takiej biegłości mówił w języku polskim tak? ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku. Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę mojej wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż ten. E, ten, okay, ten, ro, ten, dobra. ten ta ruska Anuca zarabia na polskich dzieciakach okay, no 80 momencie, tysięcy chciałbym, A, się, chciałbym to wyjaśnić, bo tak. E, Okej, okay, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiałem o tym z Nitrozyniakiem, Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone no nie, no ja, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył. Znaczy twierdzisz, że... Bo, bo... Dostarczył ich sam, chwalił, mam tutaj te, do, te dowody, pokażę Ci też, bo już nie chcę... Tu okay, na jakiej podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak? Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak stwierdził, jest z pochodzenia -babcia. rosjanką. Babcia, -babcia jest, ba no, -babcia. jest z pochodzenia rosjanką, a dziadek Niemcem. No to są jego, to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym od, pytanie od widza. I na tej postawie twierdzi, że to jest... Jak rosyjska na tej no, on twierdzi. Ja, te... ja powtarzam po nim. Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz, czy nie? Chłopcze, mów. A obecne ziemi polskie do kogo należały przed I wojną światową? Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost. Powiedziałeś żaden Polak przed wojną, przed pierwszą wojną światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak a żyjący pod zaborem rosyjskim nie, nie powiedziałby, że ty jest Rosjaninem. No nie, jesteś, a, jesteś, swoje... jesteś infantylnym swoje... ignorantem, nie, br, nie, br, nie, br, nie, br, nie brni w absurd. A ty, ja ty nie obraż tego absurdem. Spelem, nie ograsz tego No absolutnym. dobra, ale nawet jeżeli ma jakieś w, w rodzinie obcokrajowców, czy nie to... ma nic złego. Tylko te... Ty go nazywasz rosyjskim zasady. agentem. Nie. Ja go nazywam rosyjskim agentem w po tym, nazwać, co powiedział. Nazwać, po, w, dniu ataku, w dniu ataku Rosji na Ukrainę, na pytanie widza, czy to dojdzie do Polski, czy ten atak rosyjski odpowiada, oby tak. Nie ma Jakiś niczego troska... złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka nie No dobrze, to dajmy się, się teraz wytłumaczyć. Ale to wiele tłumaczy, dobra, okay. jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że że daj panem dajmy z Bresla, i Polaczki mają przed nim odpowiedzieć. To jest no. wiele tłumaczy Super. To jest w tym szat szat kontekście. Tak, jest zarzut. Chłopcze Nie mów do mnie chłopcze, to po pierwsze. A po drugie będzie teraz jak tak? Brakuje ci argumentów jak mantrę. Niczego mi nie brakuje. Będziesz cytował szodniu sekundowy. Ale daj teraz powiedzieć. Więc jakbyś był na tym... Zobacz, live, ale ty masz, masz problem, problem mi na twarzy. Jacek, tobie się nie da przerywać. Więc, bo tam, ty chyba, chyba się tam często przechadzasz po parku południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy. to no teraz dajesz argumentu, że ma znamie na twarzy? Ja? To ja? no właśnie taki jest Ażyk murański, pomówić odnośnie pochodzenia. Yy, no ale chuj, on jest łysym kwelem kurwa też i ma mordę jak kartofel, jak już chcemy tutaj jakiś te, teraz fizyczności obrażać. Sorry, też, Administration. Mam do ciebie pytanie. Jakiś konkret, bo nie, mam do ciebie też brędzisz, pytanie. Brędzisz, brędzisz. Ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. Mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w 2030 roku i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz? Sądzę o tym, że Jacek urański nawet nie wie, że w 2030 roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc chyba... No tyle poważnie biorę a, Dokładnie wydatki. będą. No, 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 no jak, mam, jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku 25. Kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję Cię, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka 5, 5 lat. lat. Teraz wybory będą w 25. Nitro, 25 plus 5 to jest? Halo? Okay. Ile? A, to, akurat, nie, to, akurat, to akurat muszę przyznać, trochę się... Majtnąłem. Majtnąłeś się, bo no, jesteś jeszcze, majtkiem, jeszcze, No to jeszcze jeszcze się jedyna... maitnąłeś. Maj. Jeszcze tak, podpiętym pod Pampersy, więc, więc maitnąłeś się, kiedy, no. To jest jedyny raz, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie piątę. Ale kto wie, może no. będą jakieś przyspieszone, nikt nie wie jak to A będzie. To... Oczywiście to nie jest. To... Nie życzy mnie życie. Nie rzeczy, rzeczy, no to raczej, bo, raczej raczej wyborów śmierciłem. na prezydenta nie przyspieszają. przeciwieństwie do do parlamentarnych. No ale spoko. Możesz winszować. Wow, pierwszy raz, że ja ty jeszcze masz coś nie do powiedzenia, nie, Mój ojca mi nawyzywasz matkę, siostrę, babcię. A ja mam Ale pytanie, bo miało dziewczyna. dojść do waszej konfrontacji. Mhm. E, była umówiona jakaś przed walką Nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło? Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, yy, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka. Yy, no i akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakiś wywiadów udzielać ludziom kurwa odlepionym. Okay. Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w, w, w fighty Deju się... No to nie za to się dzisiaj, dzisiaj się za to Siergiej ładnie wyświetliłeś. Także, chłopcze, dziękujemy Ci. Ale, ale wiesz co, będziesz tutaj, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za, za każdym razem nie pomawiał odnośnie jaką bym był Rosjanem, dobrze wiesz, jakie to. Rosjaninem I, oku... to, i to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako Tary, argumentu jest, twoich jest... własnych słów. Ty się tym chwaliłeś. I w kontekście tego, że życzysz Polsce Kurwa, rosyjskiej się. okupacji się, i jednocześnie męczy. mieszkając we Wrocławiu mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy. To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle. Już? Skończyłeś? Dla każdego średnio inteligentnego widza ten przekaz jest oczywisty, no. Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa... Babcia, z babcia, Siergiej. sam się budujesz, nie ja powtarzam, budujesz, powtarzam, powtarzam po, po tobie, Tyryj, kurwa, budujesz, powtarzam twój przekaz. Chłopcze, chłopcze, zaraz kłamie i nie mogę, muszę to sprostować. Nie, po, nie, po, nie powtarzam jak mantry, tylko chłopcze, powtarzam po tobie. Siergiej, po tobie powtarzam. No, idiota, kurwa. Jesteś, kurwa, łysym idiotem. W wieku 50 lat zamiast, kurwa, bawić się z wnuczkiem, bo ty chodzisz, kurwa, po programach i wyzywasz, kurwa, 20 lat Chciałbym Ci pogratulować. Jesteś naprawdę ja kurwa... Ja stwierdzam fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty. No, masz już bliżej niż dalej, więc, kurwa, no, winszuję temu, jak spożywasz swoje ofiary. No, wyjdź na trzeciego po reporterze wow. i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż, niż dalej. Bo jesteś ode mnie o, ile tam? 27 no, lat młodszy. Myślę, że byłeś w stanie tań, trzecią walkę z tym To marzenie. Tego szczura? Z dwoma połamionymi rękami. Ale to oczywiście. Na trzeciego niech wychodzi. To, to, to zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej! Maulacik. W krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną wychodzi walkę. Ale, to naszy, nie jest ale wychodzisz? Ej. Nie stać ciężko. Wychodzisz? Na zmęczonego na to. jak to mówisz starego, starego dziada i tak dalej, który ma bliżej niż dalej. Wychodzisz na trzeciego? Powiem ci tak, jesteś kurwa mnie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy w tym życiu rozmawiałem i nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetnią. No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozwój. Dzięki Nitro, y że odebrałeś od fejmu. No, się. Odebrał ode mnie, bo chciał sobie ze mną porozmawiać, tylko mu nie wyszło. No dobrze, ale czy uważasz, że taka pyskówka, e, gdzie w ogóle pobiło to rekord oglądalności, jeśli chodzi o programy Fejmu, e, czy to wpłynie pozytywnie na twoją przyszłą kampanię? Ale nie, nie wiem, o czym mówisz, to pobiło programy Fejmu. E, pobiliśmy rekord, dostałem o taką informację, że było najwięcej osób. Natomiast moje pytanie, czy taka pyskówka jest pys... pozytywnie... Nie, nie, z mojej strony to są merytoryczne argumenty i niech każdy sobie wyciągnie własne wnioski. Ja nie no, Ale abituje. taka piskówka ja pasuje nie... dla prezydenta, nie ja będzie to później wyciągane podczas kampanii wyborczej? na argumentach. To, że ktoś używa słów takich, jak używa ten Siergiej, to ja na to nie mam wpływu. Ewentualnie mógłby ktoś go uciszyć, ale też jestem generalnie za tym, żeby się dać wypowiedzieć. Nawet jeśli ktoś mówi głupoty, no to mówił, mówił, mówił. Ja opieram swój przekaz na argumentach. Do ilu to widzów dotrze? Nie wiem, ale kropla drąży skałę. I powtarzam pożywam argumentów, przytoczyłem jego własne słowa, przytoczyłem jego wypowiedzi, to są jego filmiki, tu nie jest nic manipulowane, ten chłopak sam dał sobie najlepszy obraz, jaki mógł dać i ten chłopaczyna, ten Siergiej zarabia w Polsce na Polakach 80 tysięcy dolarów, przepraszam złotych, bo tam jest 25 tysięcy dolarów, 80 tysięcy złotych miesięcznie. Lżąc Polaków, polski naród i życząc nam rosyjskiego zniewolenia. Coś jeszcze koniec kropka. Tyle. I Polska na to pozwala. Płaci podatki. To jest najlepszy przykład. No, no właśnie, zastanówmy się. Zastanówmy się, gdzie on płaci podatki. No w Polsce. Tego nie wiem. To się dowiem okay, podczas a jak się, to się okaże podczas procesu. A jak się okaże, że płaci podatki w Polsce, to e, wtedy już uznasz, że nie jest tym rosyjskim agentem? Ale zaraz, to jak e, to jak Bo się Dużo uto... osób twierdzi, wie, że podatki są Sylwęgu. jakąś formą używasz teraz takiego argumentu, to jakby Zadaję ci Ruscy, po prostu to pytanie. Ruscy zaczęli budować swoją powiedzieć fabrykę tak pod lub Warszawą. Nie. pod Warszawą i płaciliby to podatki, to ja bym się miał z tego cieszyć. No, co ty za argumentów używasz? To prostu zadałem ci pytanie. Bo ja ci odpowiadam. Tak to jeżeli by Putin zaproponował polskiemu rządowi te ten jaki jest, na pewno się nie zgodzi, ale ten, który przyjdzie być może, może się na to zgodzić. Że y, y, zrobią inwestycje w polski przemysł zbrojeniowy, zbudują tu fabrykę y, y, budującą rosyjskie czołgi, ale będą podatki płacić w Polsce. To co, to mam się cieszyć? No, okay. sy, no to jest moja odpowiedź na twoje pytanie. Pytanie tak, było tak. absurdalne, więc moje, moje pytanie było również retoryczne, nie wymagam odpowiedzi. Równie absurdalne. Celowo. Dobrze. E, Mikołaj. E,